Ło, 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 ło. Blady świt, miasto śpi, niespokojne miałeś sny. Budzisz się, pora wyjść, czarno-biały kręcić film. Błądzimy we mgle, nie możemy przejść zawiłych labiryntów w korytarzach serc. Zaplatam długą nić, byś mógł do mnie iść. Poza sobą już nie mamy nic. Ło, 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 ło. Wiem, że odnajdziesz mnie, za horyzontem czeka cel. Trzeba nam ciągle biec, nie poddam się, już widać brzeg.